Sytuacja jest taka, że podchodzimy po raz trzeci do tematu programu naprawczego, tym razem już przez nadzorcę sądowego, który wraz z sędzią, komisarzem oceniają możliwości funkcjonowania tej spółki. Tak naprawdę należy tego nadzorcę zapytać o kierunki rozwoju. Myśmy próbowali dwukrotnie w dwudziestym trzecim roku, z jednej strony z ekspertami z Uniwersytetu Ekonomicznego, a z drugiej strony z zespołem pracowników oraz części radnych, którzy takie zaproszenie do tego zespołu przyjęli. Tamte wypracowane rozwiązania, jak się okazuje, w dłuższej perspektywie nie pomogły szpitalowi, w związku z czym cedujemy jakby tą opcję na nadzorcę sądowego, ponieważ ma doświadczenie w prowadzeniu tych procesów restrukturyzacyjnych, na przykład w Pszczynie czy w Sosnowcu. Wierzę w to, że również uda się sytuację odratować w naszym szpitalu.
Co to oznacza dla pacjentów?
Dla pacjentów nic się dzisiaj nie zmienia i ja wiem, że liczę na to, że to się nigdy nie zmieni. Jakakolwiek wersja wariantu nie zostanie wdrożona. Zrobię wszystko. Zrobię wszystko, żeby w Świętochłowicach była placówka medyczna, z której mieszkańcy korzystają. Oczywiście bezkosztowo. Musimy dzisiaj poczekać tak naprawdę na, na rozwiązania tego nadzorcy. Wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej.
Czy nowa ustawa dotycząca służby zdrowia może coś zmienić? No miała być wkrótce, ma być już schowana została na wybory prezydenckie, teraz się mówi w ogóle o dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
No właśnie, tutaj dotykamy tego clou. Właściciel, czyli gmina, jest zakładnikiem pewnego układu, w którym karty rozgrywają Ministerstwo Zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia. I my dzisiaj tak naprawdę niewiele mamy do wniesienia, jeśli chodzi o kwestię zarządzania tym szpitalem. Ani kwestia wyceny świadczeń medycznych, czyli ten koszyk, który jest wycenany przez N F Z, nie jest właściwy. Ale też brak decyzyjności ze strony Ministerstwa Zdrowia powoduje, że dzisiaj niestety, zresztą nie tylko nasz szpital świętochłowicki, ale również wszystkie szpitale powiatowe są w takim zawieszeniu i nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Mówi się o tym, że są jakieś plany związane z reformą, natomiast mówi się też o tym, żeby nie dotykać tych tematów przed wyborami prezydenckimi, choć dobrze wiemy, że w, potem będą kolejne wybory i obawiam się, że ta reforma nigdy nie zostanie wdrożona. Były zarysy związane z konsolidacją szpitali, co w pewien sposób rozwiązywałoby ten problem. Natomiast takie szpitale jak nasze, czyli Spółka Prawa Handlowego, zostały z tego procesu wyłączone przez lewicy, za co no, jestem zły na polityków właśnie z lewicy. Oni twierdzili, że sprywatyzuje, sprywatyzuje to służbę zdrowia. Nie, nie sprywatyzowałoby, a pozwoliłoby takim szpitalom jak nasze połączyć się na przykład z Chorzowskim, czy Rudzkim, czy Bytomskim i dalej funkcjonowałoby to w ramach kontraktów z N F Z-em. Więc na razie mamy mgliste obiecanki, brak terminów, tak naprawdę brak konkretów, które by sprawiły, że dzisiaj moglibyśmy mówić w sposób otwarty, że mamy rozwiązanie dla Świętochłowickiego Szpitala i innych szpitali powiatowych.
A jak wygląda sytuacja z personelem? Bo mimo tej niedobrej sytuacji szpitala, no też grupa lekarzy wystąpiła o podwyżki.
To jest zaskakujące dla mnie trochę, zaskakujące działanie, bo jednak jak jest sytuacja kryzysowa, to wszyscy spinamy się, żeby, żeby sytuację ratować. Tak zrobiliśmy w, pod koniec osiemnastego roku, kiedy przejąłem władzę w Świętochłowicach. Obniżyliśmy wszelkie wynagrodzenia, ucięliśmy wszystkie dodatki i to pozwoliło nam wyjść z tej patowej, kryzysowej sytuacji. Oczekiwałbym też tego samego ze strony pracowników szpitala, że również wezmą na garb część odpowiedzialności za tą sytuację w szpitalu.
Ile obecnie miesięcznie kosztuje utrzymanie szpitala, jeśli chodzi o miasto Świętochłowice?
No, miesięcznie strata szpitala to jest około miliona złotych miesięcznie.